Jestem na wizji. No to zaraz, potrójny.
Aksel z potrójnym pulupem. Jak ładnie.
No.
Jadę.
Moi kochani, bardzo ładnie w tym Lusowie. Popisowy numer.
Za blisko, bo nie ujęłam cię całej sylwetki. Musisz troszeczkę dalej. I chodź tu, bo jesteś pod słońce, rybka. Cię nie widać. To jest jazda, pełna jazda. Nie najeżdżaj na mnie, bo cię nie, ja cię nie, za blisko tak robisz. Musisz dalszy.
Tak to myślę.
Tak, o, teraz tak, no.
Ale teraz nie.
Jeszcze troszkę.
Chcesz popisu?
Tak, jeszcze troszkę. Ładnie. O, widzisz, a widzisz, jak to machnęło. <laughs>
No, dobrze, to jadę. No właśnie, no.
I teraz ostatni tam, 2 metry ode mnie, ten taki, wiesz, twój popisowy numer. O, i teraz już. No, o, bo teraz dopiero, o, widzisz.